Facepalm. Chodź tu, to ci dam.
Jano!
Dobra, chodź tu, stalker.
Give me kobla.
No ja mam osiem, chodź tu.
Spoko.
Po co ci w ogóle? Czekaj, ja mam jeden tego. Co to?
Pewnie Jano wpłynął.
Pewnie. Dawaj, ozieleniaj.
Oby zadziałało. Nie działa!
Fuck you. Skąd weźmiemy gras teraz? Może jednego grasa zeszczytujemy.
No chyba będzie trzeba.
Dobra, to jednego grasa
Jano, wszystko przez ciebie.
Co jest?
zeszczytujemy. Nie, nie uda się, bo nie ma grasa. Czekajcie, ja na, na, na dole ozieleniam teren.
Jak nie ma grasa? Jezus.
Dobra, niech ktoś się wszystko ozielenia może.
A jakiego grasa wam nie ma? Co? Bo ja mam grasa.
Gras... Nie masz grasa.
Nie masz grasa.
Bo gras...
A, grasa nie ma.
No właśnie. A my musimy mieć później na zboże, nasionka.
Ej, dobra, niech ktoś się zazielenia, ci powiem.
Gdzie ci powiem, że tutaj zrobię platformę, bo jak ci to spadnie. Dobra, to już jednego sobie grasa zhakowaliśmy, ale to tylko celów niewiadomych. Nie no, z wiadomych celów.
W celach naukowych.
No właśnie, bo nie wiedzieliśmy, że nie będzie działać po prostu.
To wszystko przez Jano.
Oczywiście.
<laughs> Jak coś ci nie wychodzi, zwal na Jano.
No i lepiej. Właściwie.
Gimme, gimme more, gimme more, gimme, gimme more.
Jadę.
Na razie.
Się mod...
Dobra, ja spadam, narka.
Ej, zostaw wszystkie rzeczy, zostaw wszystkie rzeczy, ej.
To łapcie.
No to nam rzuć.
Moje. Dobra, cześć szef.
Narka.
Żegnamy. Ups. Fail. Dobra. Gramy dalej, Jano, czy dokończymy to później? Janusz. Ups, chyba Skype'a nam rozłączyło. Dobra, po krótkiej przerwie uzgodniliśmy z Jano, że tak w dwójkę to trochę nie ma sensu nagrywać, więc poczekamy, aż szef wróci, albo najwyżej kogoś jeszcze zaprosimy i wtedy będziemy dalej grać. No nic, na teraz się żegnamy. Z tej strony mówił Master the Stalker oraz...
No. Jano pięć pięć pięć.
No. Zostaw może wszystkie itemki.
No, to na razie.
Póki co.
Dobra.
No tak, no to koniec. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie. Co tam kto woli.
Ale zanim jeszcze wyłączysz, zobacz, że już się dużo grasa zrobiło w sumie.
No, nawet, nawet. Niech się robi. No dobra.
No, na razie.
Pa, pa.